Miłość jest obrazem wojny. Tchórze opuszczą jej znaki. W słodkich obozach kochania musisz znosić trud wszelaki. Gdy miłujemy, znosimy najstraszniejsze niewygody, długie marsze, ostre zimy, ciężkie noce, srogie chłody. Znoście to wszystko. Niechaj zrzuci pychę z serca, kto miłością żyć poczyna. Nie każę ci obsypywać darami twej ukochanej. Przyślij upominek drobny, ale ze smakiem wybrany. Gdy się w sadzie bujne drzewa pod owocu gną ciężarem, kosz najpiękniejszych owoców odpowiednim będzie darem. Prócz owoców posłać możesz kwiczoły albo gołębie. W ten sposób dasz lubej poznać wiernych uczuć twoich głębie. Zali ci mam radzić przesłać twej kochance tkliwe rymy? Chcemy solidniejszych darów, chociaż poezję chwalimy. Nawet dziki barbarzyńca, nieogładzony, nieczuły, może być pewien triumfu, jeśli ma pełne szkatuły. Żyjemy dziś w złotym wieku. Wszystko otrzymasz za złoto. Ta, co nawet słynie cnotą, nagradza złoto pieszczotą. Gdyby sam Homer się zjawił w towarzystwie muz dziewięciu, ale z pustymi rękoma, wyznając miłość dziewczęciu, choć nad jego utworami wszędzie słyszymy zachwyty, sam Homer, mimo swej sławy, wyleciałby na łeb zbity. Jeśli pragniesz zachować na długo miłość twej pani, chwal to wszystko, co w niej widzisz. Chwal i to, co widzisz na niej. Podziwiaj jej uczesanie. Czy fryzuje się żelazkiem, czy na poły dzieli włosy boskim jaśniejące blaskiem. Pochwal w tańcu jej ramiona, chwal jej głos, gdy pieśni nuci, a skoro je skończy śpiewać, niech cię to serdecznie smuci.
Miłość słaba na początku, gdy przechodzi w nawyknienie, coraz bardziej potężnieje, zmienia się w żywe płomienie. Przyzwyczaj do siebie lubą, znaczy to ogromnie dużo. Znoś wszelakie jej kaprysy, choć cię męczą, choć cię nużą, niech cię widzi bezustannie, niech nic prócz ciebie nie słyszy, niech twój obraz dniem i nocą ukochanej towarzyszy. Lecz gdyś jest pewien, że tęskni do tkliwej miłości twojej, oddal się. Twe oddalenie niechaj ją zaniepokoi. Niech odpocznie. Wypoczęta ziemia sutsze daje plony. Chciwiej deszczu zimne strugi pochłania grunt wysuszony. Lecz niech twoja nieobecność nie dłuży się nieopatrznie. Luba o tobie zapomni i o innym myśleć zacznie. Nieobecny Menelausie, tyś był winien, że z Heleną Trojańczyk w amory wdał się. Jak można było odjeżdżać, gdy została żona młoda pod jednym dachem z Parysem? Wszyscy wiemy, krew nie woda. Szaleńcze, dałeś gołąbkę na pożarcie krogulcowi, jagniątko wilkowi, który tysiące owieczek łowi. Helena była niewinną, Parys był również niewinien. Mąż dał im lokal do grzechu i zostawił czasu mnóstwo. Mąż, powiedzieć można, całe sprowokował cudzołóstwo.